Każdy coś tam zjada, mam ja, tylko w piątki topię ząbki yy, w szczawiu, kochani. <laughs> No ale co zjem, to moje i na pewno na zdrowie mi wyjdzie, tak? Ale walczę o każdy kawałeczek, wiecie, jak spadnie mi kawałek sałaty na podłogę, to zaraz płaczę, że spadła mi sałata, bo nie dość, że mamy jej mało, to jeszcze muszę sobie oszczędzać. Przysypiemy to liściami dyni, pestkami. Najważniejsze jest to, żeby trzymać się wytycznych, tak? Siądzie dzisiaj na pewno, wiecie, mm, jakiś filet dorsza. Potrzeba. A jak wy sobie dajecie radę e, z wyzwaniem, z metamorfozą? Od poniedziałku ruszam z treningami, więc jeżeli byście chcieli poćwiczyć w domu aerobik, bo ja nie mówię o ćwiczeniu gdzieś tam, wiecie, na siłowni, to możecie śmiało dołączyć.
To moje były!
Dziękuję. Dziękuję. Mm-hmm. Smaczne.
Oj, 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 jaki jaki piękny. Oj, oj, oj. Za blisko, za blisko.
Mm-hmm. Mm-hmm. Niam, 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 niam. Mm.
Pogłaskaj ten szczaw.
Tu nie ma czym mlaskać pewnie. Próbowałem, się nie da, no. Chętnie bym pomlaskał, ale czym, panie? Tylko strzela między zębami. Żarty żartami, ale do tego rarytasu ja na pewno powrócę. I powrócę do niego, kochani, już za trzy miesiące.
W tej sałatce jest majonez.
Ale ja mam dietę kaloryczną przepisaną i trzymam się tych kalorii dziennie i nie przeginam. Choć chętnie zamieniłbym dwa posiłki z dnia dzisiejszego, jutrzejszego i pojutrzejszego za ten potrzebniasty gorący mnie.
Gryź przez worek. Gryź przez worek.
Coś trzeba jeść. No, ważne, że człowiek trzyma się swoich postanowień, tak? Nawet w dniu wczorajszym w domu Moja gaździnka tak o mnie zadbała, jak otworzyłem lodówkę, to się przewróciłem. Same sałatki. Same sałatki. Jak nigdy. I nie było tony kiełbasy, musztardów i tego wszystkiego.
Nie?
Tylko były sałatki. Jadłem sałateczki. I powiem ci, wiesz co? Idzie zwariować. Wiesz, za czym tęsknię? W życiu byś się nie spodziewał i wy też byście się w życiu nie spodziewali, jak człowiek jest uzależniony od białego pieczywa. Człowieku, jak czuje świeży chlebek, taki wiesz, pszenny, no to normalnie dostaje jobra. To po prostu człowiek go tam gdzieś dziennie zje, jedną kromkę, dwie, trzy, to jest ten glutaminian cały, tak? Czy jak to tam, czy węgiel się to nazywa, nie wiem jak się nazywa.
No a taka, a taka chrupiąca bułeczka. Albo bagieteczka.
Też fajna. Chlebek, ja sobie zjadłem wczoraj chlebek, ale ciemny, żytni, z żurawinką.
No.
Przesmarowałem sobie humusem, ładnie, elegancko, ugryzłem. No. <laughs>
Maseł, masełko takie.
Panie, tego mi brakować będzie całe to. Kurwa, będzie mi tego brakować, no. Ale trzeba się trzymać. Z zeszłego roku zrzuciłem trzydzieści kilo w sto dni. W tym roku chcę zrzucić dwadzieścia kilo w dziewięćdziesiąt dni. Chcę ważyć setę. A ty ile chcesz ważyć w tym roku? Trzymaj się, cześć.